Witajcie, widzowie, na kanale PYRO CRADZIU. Dzisiaj przedstawię Wam zestaw sylwestrowy, który skompletowałem wspólnie z kolegą Bartkiem i skolegowa- e, skompletowałem również z kolegą Filipem. Włożyliśmy naprawdę dużo pieniędzy w to i mam nadzieję, że spodoba Wam się ten zestaw, bo nam się bardzo podoba. Jest bardzo różnorodny, jest multum różnych, różnistych efektów, które Wam się spodobają. I nam też. No to przechodzimy do naszej mekki. Mamy tutaj zestaw rakiet Diabolo, drugi zestaw rakiet Diabolo, dwa zestawy rakiet Blast, cztery zestawy Dubai Stars, rakiety Killer, dwa, dwa opakowania Sharków dwa G, dwa opakowania Killer, cztery opakowania Killerów, dwa opakowania F P trzy pakowane po dziesięć sztuk. Tutaj tych pikolaków nie będę przedstawiał. Są tu eksplozywy różnego rodzaju. E, dwa karabinki M sto. Tutaj karabinki własnej roboty. Tutaj mamy kolposki. Tutaj mamy również y, Powerful Bulldogi, trzy opakowania, jedno opakowanie Big Bangów czarnych i czerwonych. Tutaj mamy piraty, różne takie y, N W P też są. Tutaj mamy też karabinek M sto, tu mamy karabinek Explosive pięć, dwieście strzałów. Tu mamy Zombie Attack pięć gramów. Tu mamy Fountain Smoke. Tutaj mamy Cyrkoblice, stroboskopy. Mamy również e, wulkaniki, cztery zestawy wulkaników. Mamy także osiem, osiem zestawów rzymskich ogni. No i wyrzutnie. Wyrzutnia Viserion, wyrzutnia Ultra, wyrzutnia Anubis, wyrzutnia Smile Day, wyrzutnia Zeta, wyrzutnia Bloom, trzy wyrzutnie Red Diamond, jedna wyrzutnia Sky Vandal, dwie wy-, cztery wyrzutnie Cosmic Stars. Yy, I mamy jeszcze cztery wyrzutnie Polaris. Yy, zestaw bardzo <laughs> różnorodny, jest tu dla każdego coś miłego. Kto lubi rakiety, to ma rakiety, kto lubi wyrzutnie, to ma wyrzutnie, kto lubi petardy, ma petardy, kto lubi rzymskie ognie, ma wyrzutnie, ma ten, rzymskie ognie. Kto lubi wulkany, ma wulkany, kto lubi cyrko, ten lubi cyrko. Kto lubi karabinki, ten ma karabinki. Wszystko tu jest. Więc będzie się działo w tego Sylwestra. Oj, będzie się działo. Jest tego najwięcej w mojej karierze. Pirotechnika. I naprawdę jestem z siebie dumny. I jestem dumny również z moich przyjaciół i kolegów. Dziękuję za oglądanie, widzowie. Widzimy się w strzelaniach po nowym roku. Szczęśliwego nowego roku. Odpalajcie z głową. Żegnajcie, widzowie. Do zobaczenia w dwudziestym szóstym roku.